Kawałka materiału w kształcie trójkąta prostokątnego o przyprostokątnych długości 2 i 4 metry. Należy wyciąć prostokąt tak jak na rysunku. Podaj wymiary największego prostokąta. Tutaj oznaczę boki prostokąta przez AB, czyli pole tego największego prostokąta oznaczę przez A razy B. No i zadanie tutaj optymalizacyjne, bo mamy podać wymiary największego prostokąta. No i myślę, po tym rysunku można się tutaj spodziewać, że to zadanie będzie liczone albo z podobieństwa trójkątów, albo stwierdzenia Talesa. Punkt pierwszy, czyli zapisałem funkcję, która ma być zoptymalizowana, czyli pole prostokąta. Punkt drugi, szukam zależności między tymi literami A i B, tak żeby została jedna niewiadoma we wzorze. No i to zrobię z podobieństwa trójkątów. Będę rozpatrywał trójkąty F, E, C i trójkąt duży, czyli A, B, C. No i postaram się na podstawie którejś z cech podobieństwa trójkątów pokazać, że te trójkąty są podobne. Co mam w tych trójkątach? W trójkącie CFE mam kąt prosty i w trójkącie ABC również mam kąt prosty, czyli kąt prosty. No i trójkąt FCE i trójkąt ABC mają tutaj do góry kąt alfa, czyli kąt alfa jest wspólny. Czyli cecha kąt, kąt, trójkąt FEC jest podobny do trójkąta ABC. No i tutaj może mała dygresja, bo ktoś w komentarzu napisał, że nie ma, do komentarzu do któregoś zadania napisał, że nie ma takiej cechy jak kąt, kąt. Cecha kąt, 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 czyli 3 razy K. No ale oczywiście ja uważam, że wystarczy podać cechę kąt, kąt, ponieważ jeżeli mówimy o geometrii euklidesowej, to suma kątów w trójkącie, suma kątów wewnętrznych w trójkącie jest 180 stopni, więc jeżeli dwie pary kątów odpowiednio są równe, mają równą miarę, no to trzeci kąt też musi być równy, więc tak naprawdę, żeby podać, że trójkąty są podobne, wystarczy znaleźć dwie pary kątów równych. No trzeci z automatu po prostu też jest równy, czyli cecha kąt-kąt. Te trójkąty są podobne. Tak ja uważam, tak zawsze mnie też uczono w szkole i ta wersja, uważam, jest poprawna. No i teraz tak, jeżeli trójkąt jest Jeżeli te trójkąty są podobne, to będę mógł ułożyć proporcje. Dłuższa przyprostokątna dużego trójkąta, czyli 4, przez krótszą przyprostokątną dużego trójkąta 2. To jest tak jak dłuższa przyprostokątna, czyli ta, czyli inaczej ta leżąca przy kącie alfa, czyli to jest ten odcinek. To jest, jeżeli od dużego boku, czyli od 4 odejmę bok A. To jest 4 minus A do drugiej przyprostokątnej, czyli do tej krótszej przyprostokątnej, w tym przypadku to jest B. No i teraz z tej proporcji będę musiał wyznaczyć jedną literę. Mnożę na krzyż, czyli 4b równa się 8 minus 2a. To mogę podzielić przez 2, czyli 2b równa się 4 minus a. Przenoszę na drugą stronę a i przenoszę b na drugą stronę, czyli 4 plus 4 minus 2b. No i teraz punkt trzeci, tak ja to sobie zawsze numeruję, te zadania optymalizacyjne, to jest określenie dziedziny, czyli założenia w zadaniu. Oczywiście boki trójkąta muszą być większe od zera, czyli a to jest inaczej 4 minus 2b musi być większe od zera, minus 2b większe od minus 4, czyli b mniejsze od 2 i większe od zera, co oznacza, że b należy do przedziału od 0 do 2. Co oczywiście ma sens, bo jeżeli na rysunku, jeżeli tutaj mam odcinek B, AD to jest B, no to on nie może być większy niż przyprostokątna tego dużego trójkąta, a przyprostokątna dużego trójkąta jest 2, co oznacza, że B jest dodatnie i do tego musi być mniejsze od 2, żeby mieściło się w tym trójkącie. Ma to sens. Czyli punkt czwarty teraz to już jest optymalizacja, zapisanie wzoru za pomocą jednej zmiennej i optymalizowanie. Czyli tak, A to jest 4 minus 2b razy b, czyli P od b to jest 4b minus 2b kwadrat, czyli uporządkowując minus 2b kwadrat plus 4b. Jest to funkcja kwadratowa, czyli to może być zadanie na poziomie podstawowym, ponieważ można skorzystać tutaj z własności funkcji kwadratowej, żeby poszukać wartość największą, albo można też policzyć to zadanie pochodną. Ja będę tutaj liczył, ponieważ to zakładam, że może to patrzeć na to ktoś z poziomu podstawowego, będę liczył to z funkcji kwadratowej. Współczynnik a, i tu żeby nie mylić, to nie jest to a, bo to jest a, które jest bokiem tego prostokąta, tylko współczynnik a, czyli to, co jest przy x kwadrat, jest równe minus 2, jest mniejsze od 0, czyli w wierzchołku jest największa wartość, o ile spełnia warunek, czyli że musi być z tego przedziału od 0 do 2. No to w takim razie liczę ten wierzchołek, czyli x wierzchołka, inaczej p, jest równe minus b przez 2a. Patrzę tutaj na funkcję kwadratową. B jest 4, oczywiście to nie jest ta zmienna, tylko to jest ten współczynnik przy pierwszej potędze, czyli minus 4 przez 2a, czyli 2 razy minus 2, minus 4 przez minus 4, czyli 1. I to jest argument tej funkcji, czyli b. B, dla którego mamy wartość maksymalną, jest równe 1. No to a jest równe 4 minus 2b, czyli 4 minus 2 razy 1, czyli 2. No i w takim razie odpowiedź do zadania: największy prostokąt ma boki 1 metr i 2 metry. I nie mam podawać pola tego prostokąta, tylko mam podać jego wymiary. Kolejne zadanie do zrobienia na dzień następny jest to tym razem planimetria. Tak jak też często w komentarzach się pojawia, żeby robić zadania z geometrii.